Cześć, malutki. Cześć, tato. Ty mówisz, ty mówisz. A chciałbyś nam coś jeszcze powiedzieć? Chciałbym pozdrowić babcię, dziadziusia, wujka Piotrka, ciocię Olę. No i specjalne życzenia dla Liwusa. Liwus, buziaczki. Będziesz mogła mi zmieniać kupę i pieluszki, jak przyjadę do Polski. Tu. A kto to idzie? Twój kolega? Małpka! Twój kolega przyszedł? Tak? No co? No, złap małpkę. Trzymaj małpeczkę. No, trzymaj, trzymaj. Bujamy? Teraz bujamy, tak? Aha! Kanibal, kanibal, ratujcie mnie, ratujcie, ratujcie! Kanibal chce mnie zjeść! Ty mały kanibalu! Chciałeś mnie zjeść, widziałem! Ugryzłeś mi rękę! To moja ręka, to nie kiełbasa! Uciek! O! O! Nieogolony Piotrek! Nieogolony Piotrek! Uciekaj! Trzymaj mnie, obroń mnie! Zobacz! Zobacz tam! No tam! No jak to gdzie? Tam zobacz! Pokażę ci łapą! No tu!
Tam są jakieś ludy. Ludy tam są. Co oni od nas chcą? Oni chcą mnie zjeść. Trzymaj mnie. Ratuj mnie. Ratuj mnie. Ratuj, nie daj mnie. Nie daj mnie zjeść. Ja wiem, że Piotrek jest głodny. Zobacz, jak on jest chudy. On chce mnie zjeść. On na pewno chce mnie zjeść. Schowaj mnie. Schowaj mnie. Schowaj mnie. Schowaj mnie. O Boże. Ty chyba kupę zwaliłeś. Tam się nie chcę schować. Schowam się za poduszkę. Trzymaj małpkę. Nie boicie się? Puk, puk, puk. Nie boicie się?